Witajcie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj przenosimy Was do krainy smaków i aromatów, gdzie Lidl przygotował dla Was niesamowitą ofertę spożywczą, która obowiązuje już od poniedziałku. Zapraszamy do odkrycia, co czeka Was w sklepach Lidl w tym tygodniu. Zacznijmy od sezonowych owoców i warzyw, które są nie tylko smaczne, ale także pełne witamin i wartości odżywczych, które znajdziecie na półkach w Lidlu. Idealne do codziennych posiłków, sałatek czy zdrowych przekąsek. Jeśli brakuje Wam czasu na gotowanie, Lidl ma na to rozwiązanie. W ofercie znajdziecie szybkie i smaczne gotowe produkty, które zaoszczędzą Wasz czas w kuchni. Od gotowych dań poprzez przekąski. Wszystko co potrzebne, aby zjeść coś pysznego i nie tracić czasu na przygotowanie. Nie zapomnijmy również o pieczywie, aromatyczne chleby i pyszne bułeczki. W Lidlu znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie, aby cieszyć się smacznym śniadaniem czy kolacją. A dla miłośników nabiału Lidl przygotował szeroki wybór serów, jogurtów, mleka i innych produktów mlecznych. Wszystkie są świeże, pełne smaku i doskonałe do codziennych posiłków. Wędliny to kolejna mocna strona oferty Lidla. Szynki, kiełbasy, salami. Idealne do kanapek, do sałatek czy jako przekąska. Dopełnieniem posiłków są oczywiście napoje. Lidl oferuje szeroki wybór soków, napojów gazowanych, wód mineralnych i innych orzeźwiających produktów, które doskonale gaszą pragnienie i uzupełniają wasze posiłki. Ale to nie wszystko. W Lidlu znajdziecie również piękne kwiaty, które ożywią każde wnętrze i wprowadzą do waszych domów odrobinę natury. Zapraszamy do Lidla, aby odkryć pełną ofertę i cieszyć się zakupami. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, zostawić komentarz i podzielić się waszymi ulubionymi produktami z oferty Lidl. Życzymy Wam udanych zakupów i mnóstwo kulinarnych inspiracji.
Wchodzę z listą, wielki plan. Dziś nie wyjdę stąd na pusto, nie ma szans. Promki wołają, weź mnie też. A portfel szepcze, weź na wstrzymanie, no wiesz. Lecz jak tu się oprzeć, no powiedz sam, kiedy ceny spadają jak liście na wiatr. Jeden krok, drugi krok, koszyk pełen w mig. A ja mówię sobie, o nie, znowu hit. Bo to dzień, co ma swój vibe, pełen smaków, pełen fajnych cen i life. Czy to ser, czy pachnący chleb, wszystko krzyczy, to jest deal, łap to wnet. Hej. Lody w koszu, obok sok, no i batony, bo kto by nie wziął. Mówię sobie dość, koniec, stop. Ale widzę nową promo, no i klops. Lecz jak tu się oprzeć, no powiedz sam, kiedy ceny spadają jak liście na wiatr. Jeden krok, drugi krok, koszyk pełen w mig. A ja mówię sobie, o nie, znowu hit. Bo to dzień, co ma swój vibe, pełen smaków, pełen fajnych cen i life. Czy to ser, czy pachnący chleb, wszystko krzyczy, to jest deal, łap to wnet. Raz, dwa, lecę jak burza. Z kosza wysypuje się już druga tura. Trzy, cztery, czas na finał. Karta poszła, uśmiech się trzyma. Bo to dzień, co ma swój vibe, pełen smaków, pełen fajnych cen i life. Czy to ser, czy pachnący chleb, wszystko krzyczy, to jest deal, łap to wnet. Lubię te chwile, to mój plan. Promki, rabaty, kocham ten stan. Jutro wracam, wiem to już, bo na takie ceny to się nie mówi nie, no cóż. Bo to dzień, co ma swój vibe, pełen smaków, pełen fajnych cen i life. Czy to ser, czy pachnący chleb, wszystko krzyczy, to jest deal, łap to wnet.
Lubię te chwile, to mój plan. Promki, rabaty, kocham ten stan. Jutro wracam, wiem to już, bo na takie ceny to się nie mówi, nie, no cóż.
Dziś znów patrzę na ceny, które rosną wciąż. Zastanawiam się, co wybrać, by nie stracić ni kropli. Ale wiem, że w każdej ofercie jest coś, co warto mieć. Oszczędzajmy mądrze, by nie zabrakło nam nic. Czasem
Małe wybory decydują o dniu. Nie muszę mieć wszystkiego, by czuć się tu. Bo najważniejsze to dobrze wybrać. W tej chwili chciałbym znaleźć okazje, które spełnią marzenia. Kupuję to, co najważniejsze, to, co mam. Każda złotówka ma dziś dla mnie wartość wielką, bo w świecie pełnym ofert muszę wiedzieć, co wybrać. Z oszczędnościami znajdę wszystko, co mi w życiu trzeba.
każdy grosz, każda chwila to wybór, który ma sens. Wiesz, że liczy się tylko to, co dla ciebie ma sens. Więc ruszam w drogę z wiedzą, że wiem, jak dobrze wybrać, by w przyszłość z uśmiechem szedł, szedł. Kupuję to, co najważniejsze, to, co mam. Każda złotówka ma dziś dla mnie wartość wielką, bo w świecie pełnym ofert muszę wiedzieć, co wybrać. Z oszczędnościami znajdę wszystko, co mi w życiu trzeba.